Cześć wszystkim, zadanie dwudzieste szóste z egzaminu dwa tysiące siedemnaście. Mamy tutaj ustalić zapewne jakiś tutaj wzór, prawda? Wytrącił się osad. W sumie to za wiele nie podano. Chyba nawet nie muszę tego czytać za bardzo, więc yy, biorę sobie reakcję, która była na końcu. Przejdziemy sobie, to się mówi reverse engineering, czyli w drugą stronę. Ech, trochę za dużo. Dobra. Eee, to w sumie za dużo nie muszę tutaj robić, tak by the way, bo wystarczy w takim razie opisanych przemian stałego chlorku srebra. Okej, no to tutaj za wiele nie mamy do roboty. Policzymy sobie liczbę moli tego naszego A G C L-u e, powstałego. No i to jest ta masa, którą podano przez masę molową, tak? Czyli tam A G C L ma... Ile to ma tam razem? sto czterdzieści trzy i pół. Pół gram na mol. No i wystarczy po prostu podzielić. No, dobra, raz, raz, dwa, cztery mol. No dobra, czyli tyle mamy tego osadu tutaj, czyli jak wiadomo musiało tyle samo tego przereagować i tego również, ponieważ tu wszędzie są jedynki. Eee, no dobra. Mm, kwasu azotowego pięć, wodny roztwór A na zobojętnienie, nadmiar kwasu azotowego pięć, wodnego roztworu azotanu pięć srebra, ok. Eee, no dobra, w porządku, czyli tak, do otrzymanej mieszaniny najpierw dodano wodny roztwór kwasu, dobra, do tego. No i potem azotanu, tak, tego. Gdzie zaszła sobie reakcja, prawda? No to nic tutaj innego raczej nie będzie, jak e, po prostu musimy policzyć z tym chlorem w zasadzie, tylko tyle. Czyli ta liczba moli jest taka sama, prawda, tego związku. No to jak weźmiemy tą reakcję, to możemy tak samo stwierdzić, że w takim razie tego naszego N A C L-u będzie taka sama ilość moli i tak współczynniki pomiędzy reakcjami nie działają, ponieważ są tylko do konkretnej reakcji, także, także to tyle. No to jak tego tyle mola przereagowało, no to tego też musiało tyle, yy, tyle powstało, no to tego musiało tyle przereagowywać, bo tu mamy też jedynki z obu stron, także to jest taka sama liczba moli, czyli zero, zero, jeszcze jedno zero, cztery mol.
No i tam niech to będzie N X powiedzmy, czyli tego szukanego, a jeszcze tam M S X nam podali, czyli tutaj było równe monochloropochodnej, tak, masa, dobra, ok. Czyli tego substratu tak naprawdę. To bardzo proste zadanie, jak widać, tutaj nic takiego nie ma, nawet jestem aż zdziwiony, że było takie proste. Trochę już nie pamiętam, sprawdzaliśmy to oczywiście, ale już trochę minęło. Eee, no dobra, no to z tych dwóch danych wystarczy policzyć masę molową. Także skoro liczba moli to masa substancji przez masa molowa, no to masa molowa to masa substancji przez liczba moli, e, przez liczba moli, czyli N. No i dzielimy sobie, tak? Czyli zero przecinek trzysta czternaście na zero przecinek zero zero cztery, trzysta czternaście na zero przecinek zero zero cztery. No i to jest siedemdziesiąt osiem i pół gram na mol. No dobra. Podczas e, pewnego nasyconego węglowodoru, czyli w budowie łańcuchowej do tego, także to jest alkan, więc śmiało mogę napisać, że to wygląda tak, C N H dwa N. Wiecie, że plus dwa na pewno, ale jeżeli jeden chlor tutaj jest zamiast wodoru, no to mamy plus jeden C L. No dobra, no to masa molowa tego, no to jest dwanaście razy N, bo dwanaście ma węgiel, plus jeden ma wodór masę molową i razy dwa N plus jeden plus trzydzieści pięć i pół masa molowa chloru. No i to niech będzie, że to jest tam w gram na mol, tak? Ok. No to teraz, żeby to ustalić, to musimy po prostu to porównać z tym, prawda? Czyli tu będziemy mieli tak, dwanaście N, tu będziemy mieli jeden razy to, no to dwa N plus jeden, no i plus trzydzieści pięć i pół równa się siedemdziesiąt osiem i pół. No i wyliczymy sobie, ile to jest razem. Czyli tak, n-ów mamy razem czternaście, równa się, no i odejmujemy siedemdziesiąt osiem i pół minus trzydzieści pięć i pół, jeszcze minus jeden, no to czternaście n to się równa, wystarczy odjąć minus trzydzieści pięć i pół, czyli mamy czterdzieści dwa. No i teraz to czterdzieści dwa dzielimy sobie na czternaście, czyli n wynosi trzy. Czyli wzór będzie wyglądał tak, C trzy H pięć No nie, to nie pięć. Dwa razy, no to jest już sześć plus jeden, no to siedem. No i Cl. To chyba wszystko, co mieliśmy zrobić. Tak. I zaproponuj jeden wzór półstrukturalny monochloropochodnej. I tu ma być jakaś specjalna oprócz tego, łańcuchowej. No dobra, no to skoro tak, no to jak, jakakolwiek, tak? Ma być pochodna po prostu. Raz, dwa, trzy. No nie wiem, tu możemy sobie zrobić cel na przykład, tak? To będzie tak wyglądało. Półstrukturalny, no to tak, no możemy tutaj jeszcze tutaj na przykład sobie zamiast tego chlor, chlor podstawić, to wtedy będzie jakby niezgodny z regułą Markownikowa e, tutaj produkt, no ale myślę, że to tyle, zupełnie wystarczy. Może tu jeszcze coś napisali, ale, ale chyba nie. Także dajcie suba, cześć!